Dzień dobry. W ramach projektu Kręgosłup Bez Bólu przygotowaliśmy dla Państwa ćwiczenia terapeutyczne do wykonywania w trakcie przerw w pracy i w domu. Mamy nadzieję, że okażą się one pomocne w profilaktyce przewlekłych bólów kręgosłupa.
Długotrwała praca w pochylonej pozycji może powodować pogłębienie się kifozy, czyli nadmiernemu wygięciu ku tyłowi kręgosłupa piersiowego. Ta zmiana może powodować zaburzenia w ruchomości tego odcinka, ale również pozostałych odcinków kręgosłupa. Odcinek piersiowy, ćwiczenie pierwsze. Pozycja wyjściowa, siedząca, kręgosłup wyprostowany. Ćwiczenie następujące. Cofamy łopatki maksymalnie do tyłu, ściskamy, liczymy do 5 sekund, a następnie rozluźniamy mięśnie. Czekamy 5 sekund, a następnie powtarzamy ruch. Ćwiczenie powtarzamy 10 razy. Odcinek piersiowy, ćwiczenie alternatywne. Pozycja wyjściowa, pozycja stojąca. Wykonujemy ściągnięcie łopatek do siebie. Przytrzymujemy 5 sekund. Następnie rozluźniamy mięśnie i powracamy do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie powtarzamy 10 razy. Po wykonaniu napięcia odpoczynek trwa około 5 sekund. Odcinek piersiowy kręgosłupa, ćwiczenie drugie. Pozycja wyjściowa, pozycja siedząca. Kręgosłup wyprostowany, łopatki w pozycji neutralnej. Wykonujemy ruch krążenia ramion do tyłu z jednoczesnym ściąganiem łopatek do siebie. Wykonujemy 20 powtórzeń.
Odcinek piersiowy, ćwiczenie alternatywne. Pozycja wyjściowa, pozycja stojąca. Kręgosłup jest ułożony w prostej linii. Ramiona i łopatki ułożone w pozycji pośredniej. Głowa wyprostowana, broda delikatnie uniesiona. Następnie wykonujemy ruchy okrężne ramion do tyłu z równoczesnym ściągnięciem się łopatek z tyłu kręgosłupa. W trakcie ćwiczenia pamiętamy, żeby głowa oraz broda nie wysuwały nam się ku przodowi. Ćwiczenie powtarzamy w 30 razy. Odcinek piersiowy kręgosłupa, ćwiczenie trzecie. Pozycja wyjściowa, pozycja siedząca. Dłonie kładziemy na podłokietnikach, a następnie wykonujemy ruch wypchnięcia klatki piersiowej do przodu z jednoczesnym pochyleniem tułowia ku przodowi. Głowa patrzy przed siebie do góry, a następnie wracamy do pozycji wyjściowej. I powtarzamy 10 razy. Pamiętamy, żeby głowa szła w kierunku do góry wzrokiem, żeby nie patrzeć się na podłogę. Odcinek piersiowy, ćwiczenie czwarte. Pozycja wyjściowa, pozycja stojąca. Ręce na wysokości ramion oparte o ścianę. Następnie wykonujemy ruch przybliżenia się ciała do ściany z jednoczesnym napięciem łopatek i powrót. W trakcie ćwiczenia pilnujemy, żeby były napięte mięśnie brzucha, żeby podczas ćwiczenia nie pogłębiać bardzo mocno lordozy lędźwiowej. Ćwiczenie powtarzamy 10 razy.